Witam Was serdecznie na pierwszych w Trójmieście Skrzydłach Sukcesu. Dzisiaj będziemy mieli fantastyczną okazję poznać trzech świetnych trenerów biznesu, którzy opowiedzą nam, w jaki sposób możemy rozwinąć i swoje umiejętności oraz swoją firmę. Mamy też okazję porozmawiania z rewelacyjnymi przedsiębiorcami Barbarą i Jerzym Schmidt, którzy zdradzą nam swoje przepisy na to, jak dojść od zera do milionera.
Networking jest najlepszym sposobem na zdobywanie kontaktów biznesowych, pozyskiwanie kontrahentów, klientów. Myślę, że taki prawdziwy networking, już oparty na dobrej relacji, na zaufaniu i przede wszystkim na długotrwałej relacji, może być świetnym wstępem do prawdziwego biznesu i do rozwijania, a tym samym też do zarabiania dużych pieniędzy.
Uważam, że networking jest bardzo potrzebny, niedoceniany jeszcze, nie tak popularny jak w Stanach Zjednoczonych od dłuższego czasu. Cieszę się, że przebija się i coraz odważniej podchodzą do tego uczestnicy networkingu. Coraz chętniej biorą w tym udział, coraz są lepiej przygotowani. Cieszy mnie to, że sama mam okazję poznać wiele osób tutaj, ale też pod kątem moich klientów zwracam uwagę na to, z kim się spotykam. Nie zawsze mam komfortową sytuację, szybko wymieniając się wizytówkami. Wierzę, że warto nawiązać taką głębszą relację, żeby kogoś poznać. I im więcej jest tego typu spotkań, tym większa szansa, że znowu kogoś spotkam, kogo już wcześniej spotkałam. Wtedy przychodzą mi do głowy różne pomysły, na jakim polu możemy razem współpracować, albo gdzie właśnie moi klienci mogą zyskać.
Cała organizacja rewelacyjna, ludzie uśmiechnięci. Osoba rzuciła mi się na szyję, podziękowała za zaproszenie, że mogła być tutaj i w takiej atmosferze zareklamować to, co chce dopiero robić.
Bardzo mili, przyjaźnie nastawieni, bardzo kontaktowi ludzie, z którymi można rozmawiać właściwie o wszystkim.
Chciałam bardzo podziękować firmie Porsche za ufundowaną nagrodę. Bardzo się ucieszyłam, nie spodziewałam się, no i na pewno będę się bardzo dobrze bawić.
Pierwsza konferencja w Trójmieście, Skrzydła Sukcesu, zakończyła się wielkim sukcesem, prawda?
Oczywiście. To widać po zachowaniu ludzi, po tym, że ciężko było ich wyrwać z powrotem na panele, po tym jak teraz wychodzą niechętnie. Tak więc fantastyczna sprawa jest, jak widzieć ludzi, że są zadowoleni. Takie poczucie spełnienia.